Miła niespodzianka.
O. Gdzie oni są?
Kurwa, w środku są sadki. Chciałem iść tam dla jaj. A oni są w środku. Śmią być w środku, kumasz? Niemożliwe. Jeszcze do góry są? Lul. Gdzie mi kurwa lezą? <laughs>
I to zdziwienie.
No, o! Wal... A, nie! Ale zjebałem to, kurwa. Skoczył za mnie. Aha, ten zjebał się, dobra, ciasno. Ty kurwa, to jest puszek instant, nie? To się blokuje przed ja ten push. O, lapałem, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No, pro playerzy. No ale patrząc na level, to się nie dzieje. Aż kusi kulę mocy wziąć, no ale co mam mówić. A czy ma se popchnąć?
Nie, nie rób tego, nie bierz kuli mocy.
No oczywiście. <laughs>
Mam bardzo ochotę wbić się w kogoś jedynką, jak go popchniesz, ale pewnie zginę przez to.
Tak. <laughs> Ale to będzie bykowo wyglądać. <laughs> No to jakby dwóch kurwa się... Najlepsze było to, że już kurwa wjebał się w nich jedynką, jeszcze ty byś spadł, a oni nie. <laughs> Aha, cofło mnie jeszcze w powietrzu, kurwa.
Nadchodzą.
Gdzie są? Tu, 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 tu. Czekaj, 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 czekaj.
Ja też spróbujemy tak, że ja robię trójkę i ten.
Ta, ale to jakby to pierwsze nie weszło, co mam na myśli teraz.
I...
Kurwa, na bloku już od razu idą. No musieli trochę podejść. Ale downy, nie wierzę w to, kurwa. Oboje blok wyłączyli. Ja pierdolę.
Nie sprostał przeciwnikom.
Ciasno.
Dobra.
Co chcesz?
Myślę, że ja chcę kulę time.
<laughs> No dobra. No po prostu, kurwa, no nie, no nie wierzę, kurwa. Wyszli tak, już początek myślę, że ogarnęli, nie?
Ja
Na bloku wychodzą, po czym wyłączają bloku, idą sobie trochę do przodu i chuj. <laughs> Kurwa.
nic nie zrobiłem, a mam więcej punktów niż oni we dwóch razem.
No tak, to jest.
A, dwie kulki!
O, ale godny pojedynek będzie.
Tak, z pewnością. Że ja jestem nie do zabicia. <laughs>
Nie do trafienia, nie do zrobienia, nie do wysrania. Czekaj, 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 czekaj.
Skywalker jest z rebeliantami.
Nie, tu nie ma.
Nade mną są znowu.
Wasze posiłki przybywają za późno.
Ja pierdolę, weź tam wiesz. Nie tego rzuca nawet próbował, bo to... Nie! Nie wierzę! <laughs>
<laughs> Ja mam duel.
Ja pierdolę. Dwa. <laughs> No i to nie, kurwa, nie wierzę w to po prostu. A jeszcze wygrasz to. Dawaj, dawaj. <laughs> Ciasno, ciasno, ciaśniutko, kurwa.
Yeah! Ale gameplay.
Ja pierdolę.
Ale poleciał pięknie, nie, nie wierzę.
<laughs> Co takie kurwa nie. O.
Nie sądziłem, że to działa, bo to raz działa, raz nie.
No tak. Imagine.
A to poleciał w kosmos.